Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość. Witam mega serdecznie wszystkich moich gości, a my rozpoczynamy konsolę wiadomości, czyli cotygodniowy przegląd newsów ze świata gier wideo. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie taki jeden dość mocno negatywny news, zapewne widzicie już po tytule, ale żeby nie owijać w bawełnę, moi drodzy, zaczynamy. Słuchajcie, pokazano trzynaście minut gameplayu z gry Reanimal, czyli gry, która jest zrobiona przez część ekipy odpowiedzialnej za Little Nightmares. No i powiem wam szczerze, że jestem zachwycony, bardzo mi się to podoba. Jest to też, obiecałem sobie, jedyny taki dłuższy materiał, który zobaczyłem z tego tytułu przed jego premierą, tak? Po prostu nie będę sobie chciał psuć gry, oglądając jakieś tam, wiecie, jej wycinki. Sama gra pod kątem gameplayu bardzo mocno przypomina mi Little Nightmares, tak? Mamy też dwie postacie, też, e, słuchajcie, tutaj jak w trójce dwie postacie, mamy też podobną taką fixed camera, która będzie tam się zmieniała, tak żeby od najlepiej oddawać klimat. No i to, co moim zdaniem ten tytuł odróżnia od Little Nightmares, to taka jego dużo większa jakby brutalność, dużo większy jeszcze nacisk na horror, ponieważ gameplay zaczyna się dość spokojnie, tak? Nasi bohaterowie, wiecie, biegają, coś tam sobie otworzą i tak dalej, aż w pewnym momencie bodajże z toalety wyciągają, słuchajcie, tak jakby ludzką zdjętą skórę, nie? Taki jakby, no człowieka, tylko bez y, wnętrza. Sam, samo... Samo opakowanie, moi drodzy, tu piesek mój e, szaleje, słuchajcie. No i ogólnie rzecz biorąc, gra e, widać, że będzie bardziej poważna niż Little Nightmares, pewnie też bardziej obrzydliwa i bardziej okrutna. W pewnym momencie gry goni nas jakiś taki drań z taką głową podłużną i zarówno te jego ruchy, jego dźwięki, które wydaje, no jak i sam ten pościg, który odbywa się w pociągu, kurde, robi robotę, nie? To będzie chyba taki, wiecie, e, Little Nightmares w wydaniu takim bad boy, powiedzmy, nie? Mocno czekam, premiera jest w przyszłym roku, znaczy no tak, to jest akurat jedna z tych gier, na które realnie naprawdę, słuchajcie, e, czekam i jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, co też z tego się urodzi, moi drodzy. No, ja liczę na duży hit, tak? Tym bardziej, że gra będzie miała, słuchajcie, też koop, e, zarówno kanapowy, jak i koop online, e, więc myślę, że tutaj każdy znajdzie coś, co sprawi, że pewnie nakłoni do siebie jeszcze większą ilość tutaj fanów gier grozy, tak? No ja nie będę ukrywał, że czekam, tak jak wam mówiłem, na ten Reanimal, ale żeby nie było, wiecie, tak tylko, że tutaj Reanimal kompletnie wygryzie Little Nightmares, to pokazano kolejny materiał właśnie z Little Nightmares trzy, moi drodzy, i e, pokazano taki króciutki, trzy, ponadminutowy zwiastun. I powiem wam tak, trochę nie wierzyłem w ten Little Nightmares, nie? Tak szczerze, coś mi tutaj, ani ten koop mi do końca się nie podoba, Ani też imidż tych bohaterów do końca mi nie pasuje, ale jak zobaczyłem teraz gameplaye, na przykład w fabryce ciastek, tak, w sensie w fabryce cukierków, czy też w Wesołym Miasteczku, no to muszę przyznać, że cholera, mam nadzieję, że tego nie spierdzielą i że będzie kawał dobrej gry, no bo jedynkę bardzo lubię, a dwójkę totalnie wręcz, moi kochani, uwielbiam, tak? Dwójka jest naprawdę świetnym horrorem, bardzo, ale to bardzo mi się podobał. Pokazano zwiastun gry, która nazywa się Bad Cheese, czyli zły serek, moi drodzy. I jest to, słuchajcie, tytuł, który będzie taką pierwszoosobową grą, w której e, będziemy za, chyba do jakichś mutantów strzelać. Wygląda to trochę jak Mouse P I for Hire, tylko widać, że z tym, z jakby to powiedzieć, chyba mniejszym budżetem. I wiecie co? To jest taki case z tą grą, że ona w teorii ma wszystko, co powinno mi się podobać, czyli wiecie, vintage, oldschoolowy klimat, czarno-białą grafikę, ponieważ uważam, że jak to jest zrobione dobrze, no to wtedy jest super, ale patrzę na to, mua, patrzę na to i słuchajcie, no nie, nie siedzi mi to, w ogóle jakoś mi to nie, się nie podoba. Odnoszę takie wrażenie, że może być to totalne, totalne, słuchajcie, badziewie, tak? Mam nadzieję, że tak nie będzie. E, ukazał się Midnight Murderer Club i powiem wam szczerze, to jest jakaś chyba sieciowa strzelanka na PlayStation pięć, która jak na nią patrzę, szczerze mówiąc, to wygląda jak jedna z ostatnich gier, w które chciałbym zagrać tak w ogóle ever, nie? Więc totalnie, słuchajcie, absolutnie tutaj rzecz nie dla mnie. No i teraz w ogóle dajcie mi znać, może to jest jakiś tam, nie wiem, super tytuł, który wam się podoba, tak? No i teraz słuchajcie, temat główny tego odcinka, czyli no, miarka się przebrała. Słuchajcie, <laughs> autentycznie, nie? Jeżeli chodzi o te game, game key cardy. Dlaczego? Dlatego, że ja wiecie, bardzo czekam na Cronos, nie? Czekam na Cronos. Ja sobie wizualizowałem, że mam pudełeczko na Nintendo Switch dwa z Cronosem. Wiecie, pewnie dostanę też kod od Bloober Team, żeby dla was zrobić recenzję, ale ja i tak takie gry, które podobają mi się jakoś tak na maksa, nie? I mam je w cyfrze, to czasami sobie kupię to pudełko. I tak pewnie by było w wypadku Bloobera, no bo chciałbym ich wesprzeć też, nie? No i patrzę Game Key Card. Słuchajcie, dlaczego C D Projekt dał radę wstawić Cyberpunka z całą grę na cartridge, a inni jakoś tego nie mogą zrobić? Słuchajcie, ja naprawdę w momencie, w którym te Game Key Cardy się ukazały, uwa-, uważałem, że to jest zajebista opcja, nie? Zresztą sami wiecie, no mówiłem o tym nieraz, nie? Że na pewno dużo lepiej jest mieć taki Game Key Card niż powiedzmy kod w pudełku, tak? Ale ja liczyłem na to, że to będzie szło dwoma torami. Mianowicie cena za Game Key Card, powiedzmy, nie? sto siedemdziesiąt złotych, cena za grę pełną w pudełku, taką normalną, całą na kartridżu, normalna stawka nintendowska dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych, nie? Dupa, ty, jak ja ostatnio, słuchajcie, byłem w sklepie, patrzyłem tak na Perfect Blue po półkach, Game Key Card, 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 nie? Chyba tylko, mogę się mylić, żeby, mo-, mogę się mylić, chyba tylko Suikoden jeden i dwa, e, Cyberpunk, I, i gry Nintendo są nie Game Key Card, czy ich popierdoliło? I to też, słuchajcie, teraz widać yy, po sprzedaży, tak? No bo te Game Key Cardy sprzedają się mega kiepsko. No i ja w tym momencie, chociaż wolałbym, yy, wiecie, mieć możliwość na przykład kupić sobie tego Cronosa za dwieście pięćdziesiąt złotych, czy tam trzysta całą grę, albo za sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt Game Key Card, no to zawsze bym wolał dopłacić tą stówkę więcej i mieć, wiecie, tą grę jakby w całej, no w pełni w tym kartridżu. O co tutaj chodzi? Dlaczego C D Projekt poradziło sobie z tym problemem? Dlaczego Nintendo może to robić? Dlaczego deweloperzy third party tego robić nie mogą? <clears throat> Odnoszę wrażenie, że to pójdzie w dwie strony. Albo Nintendo totalnie się odklei we łbach, nie? Ale no nie, nie liczę na to, raczej myślę, że nie pójdą po rozum do głowy, chciałbym to wierzyć. I wiecie, i oleją graczy kompletnie, będą tylko te Game Key Cardy już, w sensie w większości, albo zobaczą, że to się sprzedaje tak cholernie kiepsko, no i każą tam, każą tam wrzucać, wiecie, całe gry. Inaczej sobie to wyobrażałem. Inaczej sobie to wyobrażałem, słuchajcie, myślałem, że to jest po prostu świetne rozwiązanie, ale ja na razie widzę, że to jest jakby coś, co zastępuje mi kartridże, no ja tego nie chcę, słuchajcie, absolutnie. Ja jestem, byłem i będę fanem wydań fizycznych. Oczywiście, że wolę, bo lepiej na półeczce wygląda i fajnie jest mieć, e, słuchajcie, Game Key Card niż kod, czy też niż wersję cyfrową jakiejś gry. No ale inaczej się tego spodziewałem, panie dzieju. Wiecie, na przykład mam cyfrę Wild Hearts S, nie? Wild Hearts S, no kurde, podoba mi się. Gram w to długo, będzie recenzja, ale to jeszcze uu, z dwadzieścia godzin muszę pograć, żeby zrobić reckę, nie? Żeby po prostu muszę po prostu ukończyć. No i widzicie, to jest taka dobra gra dla mnie, w sensie konkretnie dla mnie, to wam wyjaśnię to przy recenzji, że chciałbym to mieć chyba w pudle na półce, po prostu je postawić, nie? Mieć, tak? E, no ale nie mogę tego zrobić, no bo mam cyfrę, no to chyba nie kupię jeszcze drugiego kawałka plastiku, w sensie kawałka plastiku, który też da mi cyfrę. To jest na maksa słabe, słuchajcie, ja jestem ciekawy, w jaki ko-, konkretny, w jakim konkretnym kierunku to wszystko pójdzie, tak? No bo jeżeli te gry third party nie będą się sprzedawać w wersji na Game Key Card, no to wtedy z tych Game Key Cardów ktoś w końcu zrezygnuje, no bo to są i tak, słuchajcie, koszta, nie? Żeby to zrobić. No a w tym momencie co? To będą w takim razie tylko gry od Nintendo na Nintendo Switch dwa w wersjach pudełkowych, no chyba ich popierdoliło, nie? Mam, na, mam taką nadzieję, że Nintendo się zaraz tutaj zorientuje, słuchajcie, szybko zreflektują swoje poglądy i, nie wiem, kopną w dupę tych deweloperów, żeby zaczęli wydawać się na e, całym kartridżu, tak? Ja przez sekundę bym nawet mógł pomyśleć, że może, nie wiem, te gry są takie już, wiecie, większe i tak dalej. I się nie da ich upchnąć na Game Key, na, na cartridge, nie? Ale do jasnej cholery, skoro udało się to zrobić z Cyberpunkiem, to dlaczego ma się tego nie udać zrobić z Bravely Default? Przecież, kurwa, Bravely Default jeden to nie jest jakiś, nie wiem, graficzny e, potwór, nie? O co chodzi? Dlaczego Raidu na przykład jest w wersji na Switch jeden w wersji całej, a na Nintendo Switch dwa jest Game Key Card? No kurwa, nie tak to miało wyglądać, słuchajcie, naprawdę, nie? Powiem wam teraz tak szczerze, że ten właśnie Cronos był dla mnie takim momentem zapalnym, nie? No bo ja sobie teraz wyświetliłem w głowie trzy wersje tej gry. Pudełko na Xboxie, gdzie mam grę, powiedzmy, pudełko na PlayStation, gdzie mam grę na płycie, czy też właśnie wersję cyfrową w plastikowym tym, cholera jasna. A chciałem mieć tego e, Kronosa, wiecie, e, na półce, nie? Bardzo go chciałem mieć. O, aż się wkurzyłem, jestem ciekawy, jak jest w ogóle, co wy na ten temat sądzicie? E, kurczę, i też wiecie, ja się nie lubię mylić, nie? <laughs> Nikt się nie lubi mylić, słuchajcie, ale naprawdę, szczerze, spodziewałem się, że to będzie zupełnie inaczej rozegrane. Zupełnie inaczej rozegrane, słuchajcie, tak? No mamy co mamy, zobaczymy. Gdzieś tam mi rozum i serce podpowiadają, że te Game Key Cardy, to one niedługo może nie tylko znikną z rynku, tylko oby to był taki trend, że będzie się od tego odchodzić, ale odchodzić, słuchajcie, nie na zasadzie, że e, robimy tylko cyfry, a Nintendo pudełka, tylko odchodzić w takim stopniu, że się po prostu ludzie pokapują, że ja pierdolę, e, chcemy mieć to w ręku, tak? Chcemy mieć wersję fizyczną, a nie wersję, która udaje fizyczną, bo nie możemy pójść w tą stronę, bo wtedy diabełek będzie bardzo wkurwiony, nie? Mówię, mówię poważnie, ja, słuchajcie, naprawdę lubię zbierać gry. Trochę mnie to nakręca też, nie? E, dobra, lecimy dalej, teraz już przyjemniejsze tematy. Są jakieś nowe trailery, słuchajcie, z Daemon X Machina, tego, tej nowej części, ale ciężko jest z nich coś więcej powiedzieć. No pokazali nam frakcję, tak? Zapewne z jedną będziemy, z drugą będziemy walczyć. Wygląda to bardzo ładnie i moim zdaniem szykuje się hit na Nintendo Switch dwa, tylko ciekawe, czy będzie całość w pudełku. No, już dobra, już kończmy z tymi Game Key Cardami, słuchajcie, bo wiecie, to teraz będzie mnie prześladowały, co newsa będę o tym przypominał, nie? Po prostu się naprawdę zagotowałem, jak zobaczyłem Kronos, bo na Kronos, tak jak wam mówiłem, czekam. No i dobra, wracając, ten Daemon X Machina, słuchajcie, to jest ogólnie tytuł, który e, wyszła jego poprzednia część bodajże na Nintendo Switch jeden i ona miała zajebistą kolekcjonerską edycję z takim dużym robotem, nie? I ja wiele razy chciałem ją kupić i za każdym razem jakoś to, wiecie, mijało mnie, przychodziło obok mnie, nie, nie, nie udawało się tego po prostu zrobić. Ale być może uda się tak zrobić z kolejną częścią, no i tam dorwę jakąś fajną e, tą e, kolekcjonerkę. Słuchajcie, lecimy dalej. Neo Berlin dwa tysiące osiemdziesiąt siedem, pokazano zwiastun taki powiedzmy z gameplayem. No i dziwnie to wygląda, czy no, wygląda to zajebiście, nie? Wygląda to cholernie efektownie, ale wiecie co mi na przykład nie gra? Nie grają mi te przejścia pomiędzy e, trzecią osobą a pierwszą osobą, ponieważ jest to tak zrobione na tym trailerze, jakby to było skrajnie oskryptowane, no bo ja mam rozumieć, że w tej grze będziemy się mogli przełączać, tak, pomiędzy widokiem jednym a drugim. E, dziwnie, znaczy inaczej, trochę to dla mnie wygląda za dobrze i też na przykład, wiecie, jak ktoś jest z was doświadczonym graczem, to na przykład widzi, jak ta postać, która jest w, w trzeciej osobie, na przykład jak tam jakiś kombo strzela, czy jakoś tak idzie w taki charakterystyczny sposób, którego by się raczej nie dało zrobić W pierwszej osobie, tak? No jestem cholernie ciekawy, no wygląda to jak taki, wiecie, cyberpunk z jeszcze lepszą grafiką. Kolejna gra, którą pokazali, słuchajcie, ostatnio to Duckside, czyli tytuł, w którym będziemy e, wcielali się w kaczki, jakieś gołębie i inne latające ptasiory, które założą na siebie hełmy, trepy i karabiny i będą do siebie tłuc. Klimatem mi się to kojarzy z Worms, ale tylko klimatem. Jest taką grą, kiedyś było Hogs of War na pierwsze PlayStation, gdzie wcielaliśmy się właśnie w takie wojenne świniaki. E, lubię takie durne pomysły, powiem wam tak, no nie czekam, jakoś się nie jaram, ale podkreślam, lubię takie durne pomysły. Czuję, że to może wpaść do Game Passa. Takie mam, takie, mam taką premonicję, nie? Słuchajcie, e, co jeszcze? E, Hell is Here otrzymało demko, tak? Hell is Us, bardzo przepraszam, Hell is Here, yeah. Słuchajcie, otrzymało demo, no i e, są mieszane opinie, tak? Jedni mówią, że wow, zajebiście, turbo, pięknie, wspaniale, że mroczny klimat, że trzeba samemu odkrywać, że bardzo artystyczna jest ta gra. Inni jęczą, że walka jak w Soulsach, tylko że nudna, że grafika do dupy i że w ogóle nie wiadomo gdzie iść, nie? Ja to demo nie wiem, kurczę, czy sprawdzę. Mam trochę zawalony teraz ten tydzień robotą, wiecie, dlatego raczej będę grywał głównie na Nintendo. E, powiem wam tak, no mnie ogólnie ten Hell is Us interesuje, ponieważ mi to bardzo mocno pachnie taką Soulso Zeldą z dużo bardziej oczywiście dojrzałym klimatem, no niż Zelda, nie niż Soulsy, nie? Zobaczymy, będę obserwował, słuchajcie, rozwój sytuacji. To jest ogólnie taka gra, która no, mnie interesuje. Jest, jestem zainteresowany tym tytułem. Moi drodzy, kolejna gra, no to e, Postal dwa. Robią zrzutkę na Postala dwa, żeby wypuścić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku kolejną wersję. Potrzebują dwieście pięćdziesiąt koła, mają sto dziewięćdziesiąt tysięcy i ludzie im to płacą, nie? Ja wam powiem tak szczerze, że dla mnie zawsze, nawet jak się wiecie, w gimnazjum to było, jak, jak Postal dwa wyszedł, jak tam się wszyscy tym Postalem jarami, jarali, że tam można kota na tą nabić i strzelić. Dla mnie ta gra była żałosna już wtedy, a ja wiecie, że ja lubię takie klimaty, lubię brutalne gry, lubię przegięcia w przeróżną stronę w grach wideo, czy też w kinematografii, muzyce i tak dalej, ale tutaj jakoś i te takie olewalanie na ludzi i to, kurwa, no nie podobała mi się gra po prostu, nie? Bo gra była dla mnie kiepska jak barszcz, nie? A te gagi, żarty, okej, fajnie tam było komuś głowę, a potem ją, nie? Ale no to bawi przez chwilę. No, przynajmniej mnie, no słuchajcie, no sam gameplay kiepsiutki był. E, co jeszcze, moi drodzy, Drag X Drive, czyli tytuł, którego odmówiłem, nie chciałem tego nawet recenzować, przepraszam. Zbiera bardzo złe opinie. To jest tytuł, który podobno dobrze się można w nim bawić przez pierwsze dziesięć minut, no a potem robi się męczący, bardzo powtarzalny. No i tak jak ja wam mówiłem, e, dla mnie, no mi się po prostu nie podoba, tak? Mi się nie podoba ta gra i to nie ma nic w ogóle wspólnego z jakimiś, wiecie, uprzedzeniami do wózków. W ogóle, kurwa, nawet nie myślcie w taki durny sposób, nie? Po prostu, no, no nie wiem, no cholera, A, jeszcze gdyby to było dobre, no to po prostu bym uznał, że to jest moje prywatne zdanie, no ale gra nie jest dobra, została turbo mocno zjechana. Ciężki początek ma ten Switch trochę na początku, wam powiem teraz szczerze. Wyszło parę hitów, no na przykład taki ten Drag X Drive, to jest kurwa, co to jest w ogóle, nie? Lecimy dalej, moi kochani, dwunastego września okazuje się gra Gloomy Eyes, czyli coś, co wygląda jak taka kolejna troszkę straszno-platformówkowa gra, od której bije klimat takich filmów jak Sok z Żuka, jak Gnijąca Panna Młoda, czyli wiecie, ogólnie Barton, nie? Okej, spoko. Nie do końca się jaram, czuję, że może być to straszne gówno, nie? Tak szczerze, ale może się będę mylił, o, oby tak było, tak? To, a, to, to jest, słuchajcie, w ogóle tytuł, który się jest... Wziął się z jakiejś gry na V R, tak? Która zrobiła tam gigantyczną furorę. No i tak dużą furorę, że postanowili zrobić z tego osobną, taką nową grę. Trzymam kciuki, mi się na razie na zwiastunach o dziwo nie podoba, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy. E, są nowe informacje na temat Pokémon Z i A i tylko wam, wam mówię, że słuchajcie, możecie znaleźć w internecie, bo ja się na Pokémonach nie znam, nie wiem, co na ich temat powiedzieć i z Pokémonami to jest taki case, że wiecie, jak to jest w tym, jak to był film Efekt Motyla, nie? Ja cholernie chciałem Game Boy Color z Pokémonami i nigdy go nie dostałem. I pewnie gdybym go dostał, to teraz bym siedział, taki wiecie, no ten efekt motyla, nie? I teraz bym siedział i wam mówił, o, słuchajcie, nowy gameplay z Pokémon Z A, tutaj najnowszy model Pokebola, w momencie, w którym rzucimy nim w kolczastego jeżozwierza w kolorze seledynowym, no to wtedy on się przekształci w potężnego kolczatko, kurwa, pterodaktyla w kolorze zielonym. No, ja tak trochę widzę te Pokemony, nie? Ale, ale wiecie, szanuję ogólnie, bardzo, bardzo szanuję, ale nie dla mnie. No i na końcu, słuchajcie, kolejne gameplaye z Ghost of Yotei. Dla mnie jest ich oczywiście troszeczkę za dużo, ale wiecie, fanów ta gra na pewno będzie miała sporo, pokazują teraz nowe bronie, jak nimi walczyć i tak dalej. O, dobrze, moi kochani, bardzo Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Chyba wyszedł krótszy odcinek, nie, nie nawet nie patrzyłem, ile, ile go nagrywam. Dajcie mi znać na temat tych Game Key Cardów, co Wy w ogóle o tym sądzicie, bo no dla mnie, no, no jeszcze raz to powiem, naprawdę, ja byłem święcie przekonany, święcie przekonany, że, mm, że ten Kronos wyjdzie po prostu, wiecie, w takim pełnym, pełnym pudełku. Mogliby w sumie też zrobić remake Silent Hilla dwójki na Switch. Czemu nie? Dobra, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję. Widzimy się jutro w kolejnym niesamowitym odcinku. A, zapomniałem Wam powiedzieć, co będzie w tym, tym tygodniu na kanale. Właśnie, jeszcze, słuchajcie, co w tym tygodniu na kanale. E, ja troszkę dla Was zrobiłem materiałów do przodu, bo teraz wchodzę na plan już w przyszłym tygodniu i będzie, zobaczcie tak. Nowy gamingowy staw, to jest jak w banku to macie, bo już jest gotowy. E, będziecie mieli, słuchajcie, też jedną recenzję strasznego badziewia. Strasznego badzie... O Jezu, jakie będzie gówno. E, <laughs> ale to jest śmieszna będzie recenzja, mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, zrobimy sobie pewnie też, e, moi drodzy, recenzję gry, która wychodzi dwudziestego drugiego, czyli za pięć dni.
Za pięć dni, słuchajcie, u mnie, bo dzisiaj nagrywam to dla was w ten, w, w niedzielę, nie, nie, nie w poniedziałek. No i słuchajcie, to będzie gra Vlad Circus Curse of Asmodeus. Macie tej podstawowej wersji recenzję na moim kanale, w sensie tej, tej pierwszej części powiedzmy. No i ogrywam tą dwójkę, nic wam nie mogę na razie powiedzieć na jej temat, bo mam embargo. No i też pewnie dowiecie się, słuchajcie, w co teraz gram, tak? W tym, w tym tygodniu tych gier ciągle przybywa, jest tego coraz więcej, ale na całe szczęście zauważyłem, że jakoś sobie lepiej ostatnio to moje granie w ogóle rozplanowałem, dzięki czemu jestem w stanie kończyć więcej tytułów. E, no, jest zajebiście. Dobrze, już teraz się żegnamy na sto procent, widzimy się już jutro w kolejnym niesamowitym odcinku. Do diabła z grami, na razie, cześć.